Ja bym powiedziała, że Stany Zjednoczone raczej teraz się odwracają od tego regionu świata, a nie podniecają atmosferę, czy nie podgrzewają atmosferę. Zachód tak, no Zachód się boi oczywiście, natomiast mnie się wydaje, że naprawdę największe tutaj znaczenie ma podejście polskich polityków i polskich mediów. Dlatego, że ja sama miałam taką rozmowę z jednym z polskich polityków, nomina sunt odiosa, który mówił, ty, specjalistka od wschodu, kupiłaś dom w Supraślu? Ja mówię, a co, a ty myślisz, że jak masz pod Jelenią Górą, to jesteś bardziej bezpieczny? Nie. Nie, jesteś dokładnie w takim samej sytuacji, jak ja jestem pod granicą białoruską. I tutaj jest jedna <laughs> powiedziałabym to troszeczkę w cudzysłowie, wiadomość dobra, że w tej chwili wygląda na to, że zachodnia granica jest bardziej niebezpieczna niż wschodnia granica. W związku z tym można to jakoś wykorzystywać. Jest to poczucie zagrożenia, chociaż czy ja wiem, bo jak ja rozmawiam z różnymi ludźmi, nawet za granicą i wspominam o Supraślu, niektórzy o nim słyszeli, między innymi w dużej mierze dzięki National Geographic. No tak, bo nie wiem, czy wiecie Państwo, że Supraśl w takiej liście najbardziej atrakcyjnych miejsc do zwiedzania zajął 27. miejsce. Oczywiście Indie wyprzedziły, oczywiście Wietnam, oczywiście Szkocja i Japonia. Natomiast w Polsce to jest drugie miejsce. Pierwsze zajęła ponad 500-kilometrowa trasa rowerowa wzdłuż Bałtyku. No, z czymś takim rzeczywiście bardzo trudno by było konkurować. Także mnie się wydaje, że trzeba przede wszystkim podkreślać tak, że tu jest spokój, ale jednocześnie podkreślać atrakcje, które powinny przyciągnąć nawet tych trochę bardziej zaniepokojonych. I tutaj ja mam pytanie do Państwa, którzy nie są z Supraśla. Kto na przykład z Państwa słyszał o czymś takim jak Noc Kopnej Góry?
Już nie ma.
Tak, spokojnie, zawsze można przywrócić. Kto słyszał o Teatrze Łątek? O, a ty, mówiłam, że nie z Supraśla, ty. Przepraszam. Nie, pani tak, ale z burmistrz, przepraszam bardzo, niech <coughs> nie ma.
Nie ma prawa głosu.
Nie, kto słyszał o festiwalu Metastazja bez granic? Radek, no przepraszam, bo wyjdziesz. Spoza Supraśla. Kto słyszał o kronikach supraskich? Kantykach supraskich, przepraszam.
To my ewaluację robimy z tego.
Uch, <coughs> super. A szlak powstania styczniowego?
No, tak trochę.
Kopna Góra?
Drodzy Państwo, czyli te sprawy są źle nagłaśniane. Dlatego, że to wszystko są naprawdę unikalne sprawy. Noc Kopnej Góry, fantastyczna, nie wiem dlaczego Lasy Państwowe się z tego zrezygnowały, fantastyczna impreza opowiadająca w ciągu jednej nocy, w niesamowitej atmosferze o historii Kopnej Góry. Poprzez powstanie listopadowe, powstanie styczniowe, drugą wojnę światową. To było na zasadzie światło i dźwięk i robiło niesamowite wrażenie. Powiem więcej, to zrobiło niesamowite wrażenie, robią nie tylko na dorosłych, ale mój 10-letni wnuk ciągle mnie dopytuje, kiedy to będzie znowu. Nie ma. A było popularne tak, że trzeba było zdawać specjalny test, żeby się zakwalifikować do uczestniczenia w Nocy Kopnej Góry. Teatr Łątek. Najmniejszy teatr w Polsce. Fantastyczny. Jego piękniejsza połowa siedzi tutaj na sali. <laughs> Także sama się popłakałam na spektaklu historii domu. To są rzeczy, które trzeba nagłaśniać, żeby pokazać, że jest to... Krynkit ja bym nagłaśniała prawdziwe wyzwanie dla silnych mężczyzn. Ale to są rzeczy, które należy nagłaśniać jak najbardziej. Ja nie wspomnę o Panu Bogu w ogródku, Panu Bogu za piecem i tak dalej, bo to jest najlepsza reklama Supraśla, jaka może być, też moim zdaniem nie do końca wykorzystana, chociaż w tej chwili mamy restaurację, prawda, u Pana Boga w Supraślu, która też pełni jakąś rolę promocyjną, rolę propagandową. Ja troszeczkę przygotowując się do tego, przeczytałam sobie, to może też polecam Państwu, najlepsze działania promocyjne polskich miast i regionów. Jest coś takiego w internecie, edycja akurat to jest 2015-2016. I to były badania, które na przykład ukazały, dosyć reprezentacyjne, przeprowadzone, że ludzie dużo wyżej oceniają miasta, o których cokolwiek, czy miejsca, o których cokolwiek słyszeli. Dużo niżej te, o których nic nie słyszano. Więc to jest, i tu nawet nie chodzi o to, żeby dokładnie znać geografię, historię miasta, etc., etc. Chodzi o to, że oni coś o tym słyszeli. W dobrym kontekście. Wszystko jedno, coś o tym słyszeli, więc to jest znowu następna impreza. Następna sprawa. Takie miejscowości jak na przykład Suwałki, które mają te noce bluesowe. Też w tej chwili już nagłaśnione na całą Polskę. Metastazja bez granic, czyli festiwal operowy, nawiązujący swoją nazwą do portugalskiego, prawda? Kompozytora, nie? No to Włoskiego kompozytora.
Włoskiego.
barokowego kompozytora, który odbywa się już w tym roku, będzie trzeci raz? Będzie, trzeci raz się odbywa, też za mało nagłośniony. W Polsce, no tak jak ja spytałam Państwa, czy słyszeliście o tym, a jesteście Państwo z regionu. Nie, nie słyszeliście. Więc okej, jest zagrożenie. Ja bym odpowiedziała, że trzecia wojna światowa wybuchnie, ale jeszcze nie teraz. Także <laughs> spokojnie można na te wakacje jeszcze jechać.
Nie w tym tygodniu.
Nie w tym tygodniu, nawet nie w tym roku jeszcze. W tym roku to już może bym się zawahała, ale nie, w tym roku raczej nie wybuchnie. Także to są te rzeczy, jeżeli chodzi o te sprawy regionalne, które powinny przykryć. Zresztą moim zdaniem troszeczkę ta narracja, że jednak na wschodniej granicy jest już bardzo niebezpiecznie, trochę się znudziła, dlatego że ludziom też się nudzi i mediom też się takie rzeczy nudzą. Nie jest łatwo oczywiście zachęcić media, żeby to nagłaśniały i przy czym muszą to robić w sposób inteligentny. Niestety, przepraszam, z całym szacunkiem.
Czarny humor.
Jedną uwagę, jaką bym miała do Supraśla, ale to jest i do całej Polski. Dostałam dzisiaj od mojej znajomej z Włoch takie wyliczenie. Okazuje się, że pizza i śniadanie w Wenecji kosztuje taniej niż w nie największej miejscowości w Polsce. Nie, nie mam na myśli Supraśla, broń Panie Boże. Ale myślę, że ceny tutaj też odgrywają rolę. Ceny w restauracjach supraskich są warszawskie. I rozumiem, że to są na turystów, ale tak, no ale... Są, drodzy Państwo. Także tak, oczywiście no, pan wojewoda już nam zniknął, ale tutaj jest jeszcze jeden ważny aspekt, jeżeli chodzi o nie zagrożenie, a chodzi o promocję regionów, to znaczy fundusz promocyjny, który zwykle państwo polskie przeznacza na poszczególne regiony. Ja popatrzyłam, nie znalazłam wcześniejszych danych, popatrzyłam na rok 2017. Niestety ten fundusz promocyjny dla Podlasia był jednym z najniższych. Także no, trzeba sobie jakoś dawać radę i jeszcze nie wiem, jak to robić, ale zachęcać media, ściągać media na te imprezy, takie imprezy, jak właśnie mówiłam. Teatr Łątek, ja wiem, że jest na Facebooku, ale mocniej nagłośnić. O Wierszalinie już nie mówię, bo Wierszalin mniej więcej wszyscy znają i wszyscy o nim słyszeli. Noc Kopnej Góry przywrócić, steroryzować lasy państwowe, żeby to przywróciły. Bo oni teraz robią jakieś wesela huculskie, czy jakieś tego, nie, białoruskie, przepraszam, no ale sorry, przepraszam. No tak, no mnie osobiście to kompletnie nie interesuje. A jeżeli chodzi i wykorzystać, nie wiem jak to robić, wykorzystać to, że tutaj jest unikalny, znaczy ja się nie zgadzam z panem wojewodą, że to jest najpiękniejszy region Polski, bo są równie piękne, natomiast zgadzam się z jednym, to jest region z unikalną atmosferą. Ja jestem tego najlepszym przykładem, dlatego że nie mam żadnych korzeni w Supraślu, nie mam żadnych związków z Supraślem, a kocham to miejsce, no i kupiłyśmy z moją siostrą tutaj dom.